Fundacja Rodzin Polskich imienia Jana Pawła drugiego jest, chcielibyśmy, aby była miejscem, gdzie rodziny przeżywające różnego rodzaju kryzysy, ale i młodzież, dzieciaki mogli odnaleźć swoje miejsce w życiu.
Czarny teatr ma wymiar bardzo terapeutyczny. Pozwala on osobom, które są nieśmiałe, mają problemy na przykład w kontaktach z rówieśnikami, pozwala się otwierać. Czarny teatr polega na tym, że widzowie widzą tylko te rekwizyty ze sceny, postacie, które odbijają światło ultrafioletowe. Aktorzy ubrani są całkowicie na czarno, więc ich generalnie nie widać. I animują dany przedmiot, daną postać.
Cześć, jestem Wiki.
Cześć, Weronika.
Cześć, jestem Paulina. Cześć, jestem Sandra.
Co robicie, dziewczyny, na Czarnym Teatrze?
Uczymy się nowych rzeczy.
I
Scenek.
uczymy się też tolerancji wobec drugiej osoby i najlepsze moim zdaniem zajęcie na Czarnym Teatrze to jest tworzenie scenek, etiudek.
W zeszłym roku mieliśmy festyn, który okazał się festynem troszeczkę nieudanym ze względu na pogodę. Zalało nam właściwie cały festyn wodą. Festyn prowadziła wicedyrektor MOSiR-u w Rudzie Śląskiej i zachwyciła się po prostu tymi rzeczami, które robimy. Zachwyciła się tym, że współpracujemy z wolontariuszami, którzy są naszymi podopiecznymi, że wśród nas są osoby niepełnosprawne i one są traktowane zupełnie normalnie, tak jak każdy inny wolontariusz czy też pracownik. Jest pełna równość.
To pracownia ceramiczna, gdzie podopieczni i z Domu Pomocy Społecznej, ale i, z, i, i nasze dzieciaki, i nasi dorośli tutaj odkrywają pasję tworzenia różnych rzeczy z gliny.
Paweł Mnich. Y, uczestniczę w ceramice y, codziennie i miło mi się pracuje tutaj.
Sprzedajemy na różnych kiermaszach.
Miało to miejsce z taką dziewczyną, na imię miała Magdalena. Była to przyszła matka. Przeżywała ogromne trudności, bo została wyrzucona z domu. Chłopak ją zostawił. No, nie miała się gdzie podziać. I myśmy podjęli to wezwanie i razem z nią przez sześć miesięcy próbowaliśmy tutaj działać, aby pomóc jej przyjąć to dziecko. Była sytuacja z nią bardzo dla nas skomplikowana, ponieważ to była dziewczyna, która chciała całkowicie pozbyć się dziecka.
Tłumaczyliśmy jej, że to nie jest rozwiązanie, że naprawdę są w tej chwili inne rozwiązania, że są rodziny, które oczekują na dzieci i chętnie by przyjęły takie dzieciątko do siebie. Dla niej to nie było rozwiązanie zupełnie, ponieważ ona z całej siły jakby nienawidziła tego dziecka, bo uważała, że to dziecko jest Przyczyną wszystkiego złego, co się jej w życiu przydarzyło. Udało się znaleźć dla niej mieszkanko, które fundacja wyremontowała razem z wolontariuszami. Magda zamieszkała w tym mieszkanku. W sumie trzykrotnie próbowała abortować to dziecko. Trzykrotnie zamawiała gdzieś przez internet tabletki. Nie udało się, to dzieciątko żyje. Natomiast wszystkie rozmowy, cały proces, który wdrożyliśmy, czyli proces wciągania jej w pomoc innym, zaowocował tym, że Magda zaczęła do nas przyjeżdżać z własnej woli. Powiedziała, że chce się nauczyć szyć, że to jest rzecz, którą warto w życiu umieć i chciałaby to robić.
Dziś mamy możliwość przenieść się do dużego lokalu w Świętochłowicach. Co najistotniejsze, lokal znajduje się na parterze i ma podjazd. Dzięki temu niepełnosprawni na wózkach będą mogli sami przybywać do nas. Równie ważne jest to, że będziemy dysponować lokalem bezterminowo. Potrzebujemy Twojej pomocy, aby móc wyremontować naszą nową siedzibę.